Hej, cześć, siemaneczko, ja jestem Krzysiek, a dzisiaj sobie otworzymy 25 skrzyneczek w wocie. Zobaczymy, co wyjdzie, więc do dzieła praktycznie można powiedzieć. Więc obstawiajmy, co będzie, czołgiści. Obstawiajmy. Oczywiście kupiłem księżycowe pudełka, więc do dzieła od razu wam mówię. I teraz, żebym się nie majtnął, muszę sobie przełączyć tylko scenę, żebyście widzieli piękne efekty. Więc otwieramy już pierwszą skrzyneczkę. Więc otwórzmy. No i co wyszło? O, 250 golda. 100 tysięcy kredytów, więc nie jest aż tak źle. Kolejna. Co to jest? Papierowy królik. Jeden dzień premium, 250. Ale co to jest? Tutaj będzie chyba do ostatniego. Tego, co mi brakuje tam w jednym miejscu tylko. Ale kolejna skrzyneczka, co nam przyniesie? Może jakiś czołg premium? By było fajnie. No ale nie, tylko jeden dzień premium. I 250. Średnio. Zobaczymy, czy mi się wyrówna to, co wydałem na te skrzyneczki. Zobaczymy, czy dostanę wzrot, czy nie. Miejmy nadzieję, że jakiś czołg premium by był. 750. Kiepsko. To jest siódma skrzyneczka, zobaczymy, co wyjdzie. Mam nadzieję, że 3 dni premium, 250. Kiepsko. Zobaczmy kolejną. Powinien być jakiś czołg. Nie ma. 3 dni premium, 250. Co jest z tą grą? Ja bym chciał progetto zdobyć. No. Kredyty i to, i tylko oświetlenie, nie oświetlenie, wszystko po kolei. To już co mam. Dzień premium zaś. Jeszcze 15 skrzynek mi zostało, więc praktycznie połowa za nami za chwilę będzie. No i malowanie mamy. Do jakiego czołgu? Pomyślmy. Co to za czołg? Nie no, ładnie wygląda. Obiekt 140. Unikatowy. Okej, 500 golda, więc otwórzmy następną skrzyneczkę. Miejmy nadzieję, że coś więcej wypadnie. Pół miliona plus 250, no kasa mi się tak przyda i tak się przyda, bo będę musiał Polaczka kupić. 9 tieru.
Oj, 500 golda, chyba będę stratny na tych skrzynkach. Bo powinien mieć jakiś czołg. Powinienem dostać czołg jakiś premium. No już połowa za nami jest. No, skrzynki dawajcie, wylosujcie coś. 750. Chyba te skrzynki mnie nie lubią. Powinienem wziąć te fioletowe. No ale. Ach, zaś 100 tysięcy plus 250 golda. No nie jest zbytnio ciekawie, ale jakiś inny dźwięk był właśnie. I kolejne na obiekta, tak? Styl. Ale chyba ten styl już mamy. Nie, to jest całkiem inny i to chyba nie jest obiekt. Albo to jest obiekt. Obiekt 430U. O! Dzień premium 250. No fajnie, że są te style 3D, no ale ja bym wolał czołg dostać. Tak szczerze. No ale nic tutaj nie dropi. Otwieramy kolejną, zobaczymy. Miejmy nadzieję, że w końcu coś wydropi. Zauważyłem, że jeżeli coś specjalnego wyskakuje, to jest inny charakterystyczny dźwięk. Więc poczekajmy chwilę, poczekajmy, poczekajmy i spróbujmy. 20 skrzynka. I co? I dzień premium. I 250 golda. I zaś papierowy królik. Ten papierowy królik mnie prześladuje. No ale okej. Dobra, jeżeli wam się podoba, to oczywiście zostawcie łapkę. I suba, jeżeli jesteś nowy. Może będzie więcej openingów. Zobaczymy. Jak zabijemy trochę jeszcze subów, to będzie losowanie na grę DBD, czyli Dead by Dying Light, jak się nie mylę. Więc otwieramy następną skrzyneczkę. Coś ciekawego będzie. Czołg premium? Jestem ciekaw. Albo dwulufowiec, albo Progetto chcę. Chcę dwa, to jest dwa czołgi, które chcę. Co to za czołg? Progetto! Brawo! To, co chciałem. Więc już jest dobrze, bardzo dobrze, bo już jestem na plusie przez Progetto. Elegancko. Lecimy dalej. Nic tutaj nie będzie takiego ciekawego, tylko gold. Dobra, poczekajmy jeszcze chwileczkę, chwileczkę, taki momencik mały. Nie wiem, czary mary, hokus pokus, etc., etc. No i oczywiście mam nadzieję, że zostawiliście teraz łapkę. Komentarz jakiś może. Może subik. A jeżeli wam się podoba, no to udostępnijcie to znajomym. Na fejsie, na Whatsappie, na Messengerze. Może nawet na Insta, jeżeli chcecie. Proszę was. Więc okej, lecimy następną.
Nie będzie żadnego czołgu premium. Ale gold i dzień premium. Ile? 750. Została ostatnia skrzynka. Więc błagam. Dwulufowiec. Żeby teraz mi wypadł dwulufowiec. Amen w pacierzu. Dobra, damy radę, czy nie damy rady? Ja teraz nie wiem, czy ja to nagrywam w Full HD, czy w 1440p. Ale dobra, to są już moje przemyślenia, w głowie mi się roi. Dobra. Ostatnia szansa. Nic nie ma. Ale chociaż tyle, że progetto zdobyliśmy, no. Więc mam nadzieję, że się spodobał ten opening 25 skrzynek. Trochę lepszy niż ten od silnika, który był tam 75 skrzynek i nie wygrał żadnego progetto ani dwulufowca, a później kurde zrobił opening bez pokazania i zdobył wszystko. Co to jest? Fatum youtubera chyba. Więc okej, więc to było na tyle. Nie zapomnijcie właśnie o łapce, o subiku, o komentarzu, więc do dzieła czołgiści. Widzimy się na polu bitwy. Trzymajcie się. Cześć!